Ja tu miałem jak człowiek nagrywać zaprawę, ale Krzychu mnie podkusił. No i wyszliśmy. Więc będzie plenerowa zaprawa, ale wcześniej obiecywałem wam, że wam będę pokazywał ekipę, która przy apce pracuje.
I to nie jestem ja.
Poznajcie Mateusza.
Cześć, ja dołączyłem do Pogłębiarki parę tygodni temu. Zadzwonił do mnie znajomy Bartek, którego poznaliście parę dni temu. To ten, który rozkręcił całą aplikację i ściągnął później kolejnych ludzi. Powiedział, Mateusz, jest taka sprawa, pogłębiarka, może chciałbyś trochę pomóc w promocji. Mówię, dobra, czasami trzeba się zaangażować w jakieś projekty społeczne, bo nie chodzi w życiu tylko o pieniądze. No i wszedłem w pogłębiarkę. Pomagam w promocji, w marketingu, żeby rozkręcić ten projekt, tą wspólnotę tych ludzi, którzy tutaj działają i myślę, że zrobiłem tu jeszcze kilka ładnych, fajnych rzeczy.
No już kolega trochę już zrobił i zrobi pewnie dużo. <laughs> Kolejny nasz aniołek.
Będziemy rozkręcać. I jak myślisz, żeby może tutaj się dołączyć do nas, to pisz na maila Pogłębiarki i szukamy kolejnych takich, którzy chcieliby tutaj z nami zrobić coś nowego.
Raban. <laughs> Kontakt pogłębiarka.pl. Wtedy podszedł do niego trędowaty. Upadł na kolana i prosił: jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Ulitował się, wyciągnął rękę, dotknął go i powiedział: chcę, bądź oczyszczony. I natychmiast trąd ustąpił, został oczyszczony. Jezus stanowczo mu przykazał i zaraz go odprawił, mówiąc: pamiętaj, nie mów nic o tym nikomu, lecz idź i pokaż się kapłanowi, a na świadectwo dla nich złóż za swoje oczyszczenie ofiarę zgodną z nakazem Mojżesza. Lecz on wyszedł i zaczął opowiadać wokoło o tym wydarzeniu. Dlatego Jezus nie mógł już jawnie wejść do miasta, lecz przebywał w miejscach ustronnych. Ludzie natomiast schodzili się do niego ze wszystkich stron. To, co mnie w tym fragmencie jakoś najbardziej ujmuje i ujmowało od samego początku. <laughs> Ja to nagrywam. Ty łobuzie, gałganie ty! Oj, ten Krzychu, Krzychu. Dzikowiec. Dziku ty.
Dzik bezdrożny. Leśny.
No już myślałem, że tego nie nagram, ale dwójka ludzi wybiła mnie z kryzysu emocjonalnego i ze spóźnieniem, przepraszam bardzo, ale jest zaprawa. Mam nadzieję, że oglądacie tę zaprawę w aplikacji Pogłębiarka. Jeśli nie, to pobierzcie teraz aplikację Pogłębiarka. Już jest, dla wszystkich, dla was. Bierzcie i ściągajcie. Były problemy, że nie można było pobrać tej aplikacji w niektórych krajach europejskich, ale teraz już na całym świecie można pobrać, także w Radomiu. Pozdrawiam, Jacku. Moi drodzy, tą historię, którą tutaj dzisiaj mamy, ja w ogóle kiedyś zupełnie inaczej na nią patrzyłem, bo z jednej strony jest tam obraz tego, w jaki sposób Jezus uzdrowił człowieka. W ogóle bardzo ciekawy opis, ale o tym zaraz powiem. Ale jest przede wszystkim taka akcja, że Jezus prosi człowieka, nie idź do tego miasta, nie mów nic tam, a on to robi. I ja widziałem w tym nieposłuszeństwo. No i potem Jezus problemy ma, bo nie może tam wejść. A dzisiaj na to patrzę trochę z innej strony. Dlatego, że tak się zastanawiałem, jakby, dlaczego ten człowiek miałby tego nie zrobić? Dlaczego ten człowiek miałby nie posłuchać Jezusa i po prostu nie siedzieć cicho? I skoro ewangelista nie mówi o tym, że on chciał Jezusa wydać, chciał podważyć jego wartość w jakiś sposób, to jedynym wytłumaczeniem moim zdaniem jest, że on nie mógł wytrzymać. Że dla niego to było tak ważne, tak się z tego cieszył, że chodził, wszystkim opowiadał i to był wyraz jego jakiejś wdzięczności. Bardzo ciekawe moim zdaniem jest to, że ten człowiek akurat tak to przeżył, bo Ewangelia też pokazuje takie inne sceny, gdzie jest 10 trędowatych i wszystkich Jezus uzdrowił, a tylko jeden wraca i jeden dziękuje. Więc uzdrowienie można przeżyć w taki sposób, że czy jak cokolwiek, co mi Pan Bóg daje, czy mnie uzdrawia, czy ja dostaję dobrą relację, stabilne małżeństwo, zdrowe dzieciaki, pracę, można przeżyć w taki sposób, że to nie budzi wdzięczności. I tak trochę się zastanawiałem, jak czytałem ten fragment, bo narrator, on opisuje go bardzo szybko. Tutaj jest w ogóle ciąg wydarzeń takich. Jezus tu uzdrawia, tu naucza, szybko, raz, ciach, ciach opisywane. Do momentu ulitował się, wyciągnął rękę, dotknął i powiedział. Że tak jakby ten narrator zatrzymał akcję i powiedział, opisywał każdą czynność oddzielnie, jakby zwracając uwagę, jakie to jest ważne. Ulitował się, dotknął, uzdrowił i powiedział. I wydaje mi się, moi drodzy, że takie wracanie do spraw, pamiętanie, to jest klucz do tego, żeby być wdzięcznym za to, co się dzieje w moim życiu. A praktyka wdzięczności to jest coś niesamowicie zmieniającego życie. Ignacy Loyola, to był XVI, XVII wiek, on mawiał coś takiego, że każdy grzech ma swoje korzenie, bierze się z braku wdzięczności. Miał taką koncepcję w ogóle, takie wyobrażenie, że jak ja nie mam w sobie Odpowiednich postaw wewnętrznych, takiej radości z tego, co dostaję, to potem wchodzę w jakieś głupie rozwiązania i zaczynam grzeszyć. Wdzięczność. On nawet jak uczył ludzi ignacjańskiego rachunku sumienia, mówił, pierwszy krok to jest wdzięczność. Mówi, jak nie przeżywasz wdzięczności, nie masz tego w emocjach, w przeżyciu, to nie idź dalej. Dlatego, że będziesz kminił, różne rzeczy będziesz wymyślał, będziesz się autotresował, ale nie będzie w tobie życia. Ten człowiek, powiedzmy, wolno on przeżył to, co się stało, powoli, nasycił się tym wszystkim i wtedy miał postawę wdzięczności, która no, niosła radość innym osobom, tak że nie mógł tego wytrzymać. To jest takie w ogóle, nie wiem, czy macie takie doświadczenia, że na pewno macie, że są takie momenty, że nie jesteś w stanie wytrzymać takiej radości i się dzielisz, nie? Jakby dla mnie ostatnio taki czas w Pogłębiarce jest, że tyle dobrych ludzi, tyle dobra się wydarzyło, że tak się w ogóle... <laughs> Ja czuję, że mi to w głowie jakieś klepki przestaje, że jak to jest możliwe, nie? Że sobie nie wyobrażałem, że... A jednak to jest możliwe. Podobne doświadczenie kiedyś miałem, że czułem, że mi to jakieś naprawdę ścieżki myślowe w głowie przestawia, że coś radykalnie mi w głowie zmienia. To były takie momenty doświadczenia przebaczenia, że jak ja coś naprawdę spieprzyłem i ktoś mi potem no wybaczał po prostu. To było coś takiego, że jak czuję, że mi się w głowie nie mieści, to się nie powinno wydarzać, a jednak tak jest, że no, że mam jakąś drugą szansę na budowanie kontaktu z kimś dalej. I to jest jakby bardzo podobne doświadczenie, że przez to, że to przeżyjesz jakoś w sobie, że masz z tym kontakt, to to zmienia twój mózg, realnie zmienia. Dzisiaj jest bardzo dużo takich badań i to jest modne podejście mówiące o neuroplastyczności mózgu, czyli o tym, że my możemy przez nasze zachowania różne generować jak nowe połączenia, nowe ścieżki myślowe i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I praktyka wdzięczności się okazuje ma niesamowite konsekwencje później, bo ona się przekłada z jednej strony na mniejszą podatność na stres, na lepsze zasypianie, mniejszą podatność na depresję, dużo trwalsze związki są i rzesza pozytywów. I jakby o tym samym, takim podstawowym podejściu mówił Ignacy, mówiąc, że korzeniem każdego grzechu jest brak wdzięczności. I teraz jak to robić? Jak to robić, żeby być człowiekiem wdzięcznym? Przede wszystkim to trzeba, wydaje mi się, że są dwie kluczowe rzeczy w tym wszystkim. Pierwsza, że wdzięczność to nie jest naiwność. Być wdzięcznym za to dobro, które mam w sobie i wokół siebie, to nie jest takie dzięki, fajnie, fajnie, tylko to jest zwracanie uwagi na to, co faktycznie dla mnie ma wartość i zatrzymywanie się przy tym.
Można to robić od razu, a można to zrobić wieczorem, żeby zobaczyć, tak, to jest naprawdę wartościowa rzecz u mnie. I wejść, i nie wystarczy to powiedzieć, drugi krok, który trzeba zrobić, to trzeba wejść emocjonalnie w to doświadczenie i je tak trochę rozwinąć. I za każdym razem, kiedy wchodzimy w doświadczenie, czyli ja sobie myślę, jakby to było dla mnie ważne, tu mi ktoś wybaczył. O. I tak sobie uświadamiam, co to jest. I właśnie częste praktykowanie czegoś takiego, że wchodzę w to doświadczenie, przeżywam, jako tak trochę poczuć to wszystko trzeba, że to jest coś ważnego, co mi się stało, że to jest jakaś ważna osoba, która jest, że coś ekstra mam w życiu, to to powoduje, że jakaś zmiana się dzieje w postrzeganiu rzeczywistości. Wtedy jest to coś, co czasami u ludzi widać, że gadasz z jakąś osobą i ona ma jakąś energię i ona przyciąga. I no są ludzie wdzięczni, po prostu tą wdzięczność noszą w sobie i jakby to rozpryskuje ją radość wokół siebie. My naturalnie, tak podobno mózg jest zbudowany, że naturalnie przez ewolucję, że musieliśmy widzieć tutaj zagrożenie, tam zagrożenie, to mamy naturalność widzenia negatywnych rzeczy. I punktem wyjścia z tego, żeby nie zwracać uwagi, to mi wyszło źle, to źle, tu coś, to trzeba jeszcze poprawić i to nas zasypuje, gniecie i nie mamy siły, to żeby to odwrócić, to jest właśnie świadome praktykowanie wdzięczności. Czyli nie trzeba czekać na to, że ja kiedyś mi się coś takiego stanie, że będę patrzył na świat i będę radosny. Nie. Nie czekajcie na to, bo to samo naprawdę nie przyjdzie. Samo to raczej może właśnie pogłębiać te takie stany, że o, tu źle, tu problem i tak dalej. Żeby to odwrócić, to trzeba praktykować wdzięczność, czyli robić taki wysiłek. No to dużo nie kosztuje, ale zwracam na to uwagę, tu było coś dobrego. I uwaga, bo to może się narzucać tak osobom, które są w trudnym emocjonalnym położeniu, depresjach, jakichś takich stanach okołodepresyjnych czy w mocnych problemach, to mamy wrażenie, że jesteśmy cali zalani jakimś czarną mazią, która nas przygniata i tam dobra nie ma. Ale to nam się wydaje. Trudno jest dostrzec wtedy coś dobrego, natomiast to dobro, które jest wokół nas, ono ciągle jest. Tylko my co najwyżej go nie zauważamy. Dlatego praktykowanie wdzięczności jest ważne też w takich stanach, kiedy nam się wszystko się tak zalewa. Praktykowanie wdzięczności, nie naiwności. To znaczy nie ma co sobie wmawiać, że o to fajne jest i tak dalej. Zwracanie uwagi na te rzeczy, które mnie nie cieszą, tylko szukanie takich rzeczy, które mnie w tym momencie cieszą, które mi coś dają i wchodzenie w ten stan takiego doświadczenia. To jest praktyka, która uzdrawia serce, uzdrawia duszę. W duchowości to jest jeden z filarów, wdzięczność. W duchowości ignacjańskiej.
I tak szczerze mówiąc to, bo na tym polega duchowość, że to jest jakaś taka droga do Pana Boga, prawda? Nie można iść do Boga, spotykać się z Jezusem, nie mając jakiejś ścieżki. I tą ścieżką jest duchowość. I jakby jeden z ważnych kroków to jest tego, że żeby doświadczać Boga w życiu, żeby mieć doświadczenie dobroci Boga, no to trzeba podejmować też jakiś wysiłek i wdzięczność, praktykowanie tej wdzięczności jest ważnym elementem. Jest mocno zakorzeniona w duchowości katolickiej, chrześcijańskiej, jakby ktoś się bał, że tutaj jakieś wschodnie rzeczy ja proponuję. Ale bardzo ciekawe, że to się też na wschodzie pojawiło, prawda? Że to jest takie bardzo uniwersalne, że i w duchowości naszej, i na wschodzie też to praktykowano. Więc na medytacji chciałbym Was zaprosić do praktykowania wdzięczności. Spróbujemy zrobić taką retrospekcję, takie popatrzenie do tyłu i zwrócenie uwagi na to, co ważne. Dzięki Wam za dzisiaj, więc do zobaczenia w niedzielę o 21:15. Będziemy praktykować wdzięczność. Dajcie suba, polećcie apkę znajomym, zainstalujcie sobie i bądźcie zdrowi.